Byłem dziś w Biedronce po papier, no i trafiłem na dylemat życia. Były dwie promocje. sześćdziesiąt osiem procent promocji na dwa opakowania Regina oraz pięćdziesiąt pięć procent na dwa opakowania Queen. Na szczęście policzyli za mnie cenę za sztukę w promocji. Pierwszy dziewiętnaście złotych, a drugi trzynaście. Opakowania nie mają takiej samej liczby rolek, więc liczba informacji przytłoczyła mojego sklepowego autopilota. W droższym mamy szesnaście rolek, a w tańszym mamy dziesięć. No i pytanie, co się bardziej opłaca? Wyciągnąłem kalkulator i policzyłem cenę za rolkę. Pierwszy to dziewiętnaście dzielone na szesnaście sztuk, czyli na oko złoty dwadzieścia za rolkę. Drugi natomiast to trzynaście dzielone na dziesięć, czyli złoty trzydzieści za rolkę. W pierwszej chwili można dojść do wniosku, że opłaca się bardziej droższy. Jednak poczyniłem głębszą analizę grubości rolek. Ten z ceną większą za rolkę jest dwa razy grubszy, więc jego cenę trzeba podzielić na dwa. Tak dostajemy, że Regina to jest złoty dwadzieścia, natomiast Queen to jest sześćdziesiąt pięć groszy za rolkę. W tym przypadku dałem się przechytrzyć i kupiłem ten droższy, więc uważajcie na siebie w tych sklepach.